Jak idzie prawo jazdy? Um, znowu robię jazdy. Robiłam w zeszłym tygodniu. Uh, I... Posłuchajcie, ja teorię mam zdaną, ja muszę tylko teraz praktyczny zdać. Um, pra- y, teoria.
Które to jest pisemne?
I to ja mam zdane, no.
Serio? Teoria może mi się wydaje, że jest trudniejsza właśnie.
No, e, pogrzało cię, jak musisz to parkowanie, wszystko robić, stresujesz się i, i ten ziomek cię... Proszę skręcić w prawo.
No ale Lexi, ale co będziesz częściej robić? Będziesz częściej pisać test?
Ale to nie stresujące bardziej jest jazda.
Czy będziesz bardziej... Ja bym to na luzie tak zrobił.
Jo! To może damy ci perukę i pójdziesz za mnie zdawać. Um, wymień trzech twoich youtuberów. Twoich ulubionych youtuberów. Na pierwszym miejscu, ja ogólnie nie oglądam polskich youtuberów, ale youtuber, który ostatnio w ogóle od jakiegoś miesiąca oglądam prawie codziennie, to jest mister Zebo. Zebo jest, ja wiem, że on też ciśnie czasami po mnie, ale nie wiem, dla mnie jest śmieszny i i, mm, i lubię jego odcinki oglądać. E, myślisz po polsku czy po angielsku? Po polsku. Wybaczyłaś Marcinowi? Ja zawsze wszystko wszystkim wybaczam, bo tak mnie nauczono, tak też e, po chrześcijańsku jest, więc... Ale jakby no... Kurde no. It is what it is. Um, oh my god, też oglądam Zebo. No Zebo jest mega śmieszny, w sensie serio śmieszny. Eee, w ogóle ci youtuberzy, którzy reagują na, na inne filmy, w sensie jest jeszcze Nitro, to są jedyni, którzy kojarzę. Nitro jest też okej, ale Zebo jest taki śmieszny, jest taki, nie wiem, i mamy podobny jakby styl, styl myślenia jakby, nie wiem jak to powiedzieć, w każdym razie lubię jego odcinki oglądać. Nawet jeśli po mnie ciśnie, więc to nie jest absolutnie, wiecie, forma, żeby tutaj podlizać się, serio, ciśnij ile wlezie, I mean that's fine, ja też I'm not, I'm not perfect, więc ja też potrzebuję ciski i w ogóle, ale yeah. Oglądasz Ekipę? Eee, tak czasami, jak, jak coś ciekawego, jak tytuł jest jakiś ciekawy, ale aż, aż tak nie. Kogo najbardziej lubisz? Eee, moja ulubiona osoba na całym świecie to jest mój brat Tony. Really? You're my favorite person.
Really?
Yeah.
Cool. Ale tak z osób, których jeszcze nie poznałaś?
Nie poznałam, ale yeah, you're my favorite person, Tony.
Kylie Jenner? Thanks. Cool.
Kogo najbardziej lubiłaś z teamu? Lubiłam? Nie wiem. O, będziesz utrzymywać kontakt z teamem, czy wolisz nie? Um, Zależy z kim. Czy Marcin zależy do ciebie po nagraniu? Nie, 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 nie. Nie. Podejrzewałam też, że tak będzie. W sensie napisał jakiś komentarz, coś typu... Um, bo ja, ja w filmie powiedziałam, e, że te dwa miesiące, co myśmy prawie byli razem, że it was nice, a on skomentował coś typu yeah, it was nice. P S, nie pamiętam sytuacji e, z siłownią. Gdybyś się cofnęła w czasie do początków teamu, to byś się zgodziła? That's a very good question. Um, zadawałabym więcej pytań <laughs> przed podpisaniem umowy. E, wyjeżdżasz gdzieś na wakacje? Nie, na razie nie mam żadnych planów. Oglądasz Naruciaka? Nie. Kojarzę go... Kojarzę go... Raz przyjechał do domu, X... I to tyle, co jego widziałam. I chyba nagrywa jakieś tam, e, że ogląda TikToki i e, po Agacie ciśnie, czy coś takiego, bo wiem, że Agatę on wkurza. A, nagraj coś z Adą albo Justyną. Na pewno! Słuchajcie, wiecie, jaki zajebisty odcinek by powstał z tego. Justyna, nie wiem, czy dalej tu jesteś. Odcinek z tego, z naszej przygody, e, z, kiedy to było? Z piątku, czyli przedwczoraj. Myśmy mieli, oh my gosh, it was fucking crazy, bitch. Myśmy byli, uh, you know what, no nie będę wam tutaj spoiler, w sensie zaraz wam opowiem na story wszystko, bo muszę na story coś opowiedzieć, bo tam jest, prawie przeklęłam, bo tam jest pustynia już, tam ja się nie odzywałam już dawno.